Za biurkiem i coś tam mówi z mądrą miną lub przechadza się po klasie, zagląda do zeszytów i wymądrza się, że ktoś coś źle napisał. Przekonuje, że żołnierz piszemy na początku, a nie na końcu przed Z z kropką, bo to drugie wymienia się na R. To na pewno nie jest uczeń. Jeśli biedne dziecko upiera się przy swoim, to i tak nic nie wskóra, bo nauczyciel naocznie udowadnia mu swoje racje, podtykając pod nos słownik ortograficzny. A może ten, co ten słownik napisał, pomylił się albo był z natury przekornym, to znaczy dowcipnisiem. Kto wie? Poeci to przecież też literaci, a piszą z błędami i bez przecinków. Ci inni, to znaczy nie nauczyciele, czyli uczniowie, też są na lekcjach łatwo rozpoznawalni, a przede wszystkim jest ich nieproporcjonalnie więcej. Od tej ilości uczniów dwoi się i troi w oczach. Prawdziwy atak klonów. W tym tkwi ich siła. Na ławkach rzu- rzucają do siebie lub w siebie papierkami. No i obowiązkowo żują gumę. Z braku takowej może być i gumka do ścierania. Niektórzy nic nie robią, oprócz nieszczęśliwie znudzonej miny i tylko od czasu do czasu zdobędą się na wysiłek, żeby bąknąć lub wrzasnąć obrażonym tonem. Jakby tego nie było widać gołym okiem.